No, halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Powiem wam szczerze, że takiego wstępniaka w CS-ie to ja dawno, ale to dawno nie widziałem. I jestem miło zaskoczony, że coś takiego dali, przy tym jak wchodzi operacja RIPTIDE. Więc mamy przepusteczkę, ja już kupiłem. Będziemy ją aktywować. A więc mamy oczywiście, tak jak przy każdej operacji, dostępny od razu żeton. Pojawia nam się lista misji. I misję widzę od razu, że w sumie robią się coraz bardziej rozbudowane, co może cieszyć. Czy jest jakaś misja fabularna? Uproszczony, grupa Delta, standard, obrońca. Chyba jedna z najprzyjemniejszych misji, jakie są. Skrzydłowy, który ma dwie opcje. Turniejowy, dwie opcje, czyli wygraj 21 rund albo wygraj po prostu mecz. Przepraszam. Mamy strefę zagrożenia i mamy deathmatch, który jest naprawdę bardzo rozbudowany, bo mamy dodatkowe misje, które musimy wypełniać jakby w tym deathmatchu. Czyli to nie jest tylko zabij 20 wrogów z danej broni na deathmatchu, tylko tak jak tutaj mamy zabij wroga będąc na strefie detonacji A, zabij wroga będąc na obszarze startowym antyterrorystów. Fajnie te misje naprawdę fajnie zaczynają wyglądać i są w CS-ie coraz bardziej rozbudowywane. Więc tak jak mówię, misje są naprawdę coraz lepiej rozbudowywane. Przepraszam, musiałem zrobić małą, małą pauzę. Ale to, co nas interesuje, czyli jest jeszcze sklep operacyjny, który nic się nie zmienia od ostatniego, można powiedzieć, że od ostatniej serii operacji, jaka była. Czyli mamy znowu gwiazdki do kupowania dzięki albo do zdobywania dzięki oczywiście wykonywaniu misjom. Za gwiazdki możemy kupować agentów. Agentów dodali jeszcze parę nowych skórek, więc jest w czym przebierać. Ja osobiście cały czas wolę zostać przy normalnych opcjach. No oprócz tego widzimy, że mamy na przykład skiny z kolekcji Train, które możemy śmiało sobie odebrać typowo po jednej. Więc znaczy, no, mamy za jedną gwiazdkę niebieski skin, fioletowy za 4, różowy za 20, no i czerwony ten gloczek. Gloczek albo emeczka za 100.
Więc naprawdę, naprawdę wygląda to dosyć przyjemnie. Skiny z Mirage'a, AWP. No i AWP z Mirage'a wygląda ładnie, pustynna hydra. Ale te AWP, jakby nie patrzeć, chyba zawsze najładniej wyglądają. Nie, więc nie może tego zabrać. Mamy Digielka. No te skiny tak utrzymane na Mirku w fajnej tonacji, przynajmniej te trzy, naprawdę przyjemne. Zobaczmy sobie dalej, co tutaj jeszcze mamy. Mamy Mirka, mamy Dusta 2. Tutaj kałaszek, kałaszek taki ładny, złota arabeska. Ładny skinek. No co prawda, no skiny z tych kolekcji to boli mnie jedynie chyba to. Tutaj taki skorpion w piasku. Fade, UMP, więc kolekcję Fade'a będzie można robić sobie coraz większą, jeśli chodzi o skiny. Więc parę fajnych skinów jest. No i potem oczywiście robi się coraz, coraz gorzej. Kolekcja Vertigo też nam dochodzi. Tutaj mamy M-kę. No i takie graffiti, jak to na, można powiedzieć, że budowlach, na starych budynkach pewnie powstają. Niebezpieczne warunki, też ładnie te skiny naprawdę. Zagrożenie upadkiem to jest to samo? Nie, myślałem, że z podobnej kolekcji. Ale tak jak mówię, no trzy pierwsze skiny wyglądają zawsze fajnie. Na kolekcję naszywek. Więc naszywki też są nawet przyjemne, powiem szczerze. Naklejeczki oczywiście związane z morzem, czyli fale. No i tutaj też parę opcji naklejek nam się pojawia. Więc no można powiedzieć, że jest co może nam wypaść, jest troszkę tego do losowania. Jakby nie patrzeć. A my co? Chyba dokupimy sobie parę gwiazdek. Co możemy? Możemy sobie dokupić 10. Możemy dokupić sobie 10. I zobaczymy, czy coś tu ładnego nam wyskoczy. Oczywiście chciałbym otworzyć jedną skrzynkę z tej operacji. Więc otwieramy skrzynkę tutaj za gwiazdki bez klucza, ją wtedy będziemy otwierać, czy z kluczem? Chyba z kluczem i tak, bo tylko odbieramy skrzyneczkę. Dokładnie tak. Więc dajcie mi sekundę. Dokupujemy sobie jeszcze kluczyk. I tak na szybko, takie krótkie omówienie tej operacji. O, tutaj też widzimy, że skiny są naprawdę ładne w samej operacji. Deagle mi się podoba. Emeczka trochę mniej, ale jest czerwony. Kałach trochę mniej, ale jest czerwony. Scout. Ten mój chyba póki co ładniejszy. Więc no parę skinków ładnych jest, ale to do końca nie jest to. Na pewno Deagla bym chciał przytulić. 5-7 też mi się podoba. Taki trochę zwyczajniejszy. Nie pamiętam, MK odpalaliśmy? Nie odpaliliśmy, a MK też ładnie wygląda.
No więc co, bez większego przedłużania. Czy kupiło mi klucz? Kupiło mi klucz, więc otwieramy pojemniczek. Otwórz, zobaczmy, czy ta operacja miło nas przywita. Fajnie by było. Nie wiem, jakie są czerwone skiny. Było blisko. Niestety dostajemy auga. Więc no, mogło być troszkę lepiej. Wróćmy sobie do sklepu operacji. Czemu by nie? Bo mamy 9 gwiazdek, możemy otworzyć sobie ze dwie kolekcje. A więc sobie te kolekcje sprawdzimy. Sprawdzimy sobie chyba Mirka, bo tu są ze dwa skiny, które mi się naprawdę podobają. Więc mamy odbieranie nagrody. P250, więc taki zwykły skineczek. No i tutaj patrząc, że kałaszek jest do zdobycia, też możemy sobie odpalić jedno, żeby zobaczyć, jak to wygląda. No i no tak jak zawsze, na te szare skiny jest niestety największa opcja. I z tym no musimy się pogodzić. Słuchajcie, jeśli byście chcieli jakieś misje zobaczyć typowo na kanale, dajcie znać w komentarzu. Na pewno operacją będziemy zajmować się na live'ach, tam będzie troszkę łatwiej, tam z chłopakami będziemy sobie to ogrywać. Więc zapraszam na live'y. Zaczynamy z live'em za jakieś 15-20 minut na pewno, przed 15 się odpalimy. Więc co, do usłyszenia już tylko na kanale. Siemaneczko, cześć.